Rebellion. Jest takie fajne powiedzenie, że łaska pańska na pstrym koniu jeździ i w odniesieniu do tego studia jest, no idealnie się to sprawdza, bo raz ich gracze kochają, bo oni na przykład zrobili na PC pierwsze Alien vs Predator, tego właśnie Sniper, chociaż nie jestem pewien. No, ale mają na pewno do dorobku różne produkcje i raz się ich lubi, raz nienawidzi, ale mam nadzieję, że pociągną. No i to jest Sniper Elite 2 tym razem. Gra, w którą pierwszą część nie miałem w ogóle do czynienia, więc tylko ją omówię pod kątem tego, co teraz widzę. Nie wiem, jak to się zmieniło. W każdym razie ja nazywam się Maciek Makuła i zapraszam was na przygody z demem, bo to wszystko dotyczy dema. Zagram na najwyższym poziomie trudności.
Intel told me my next target was Dr.
Przewinę tutaj te bzdury, bo gra jest skonstruowana tak, że prowadzi nas za rączkę niczym w Call of Duty, co mnie strasznie rozczarowało, bo to demo ukazało się ponad tydzień temu.
Andrew Kragle, an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy.
Ja strasznie walczyłem, żeby je dostać, bo było troszeczkę ciężko, bo tam Steam troszeczkę zwariował. Jest dostępne na Steamie, może gdzieś indziej, nie wiem, ja znam je tylko ze Steama. No i tydzień temu nie miałem serca w nie grać, bo mi się nie podobało, bo liczyłem, że to będzie skradanka z taką dużą swobodą, tymczasem tutaj z całego tego zniszczonego miasta możemy iść tylko jedną utartą ścieżką. A liczyłem, że jak na snajpera przystało, czyli na gościa, który robi zadymę na tyłach wroga, no będzie tutaj troszeczkę inny gameplay. Jaki? Że wiem, że na pewno przede wszystkim nie należy się przejmować tym, żeby to wszystko było ciche, bo jak tu zrobimy zadymę, misję też bez problemu skończymy. I co mnie kupiło po tym tygodniu, gdy w końcu zmusiłem się, by ją sprawdzić, są tym efektowne wykończenia. Na przykład ten pan tam. Mogę się tu skupić i tak ładnie posłać kulkę. <clears throat> Przepraszam. To nie jest to najlepsze wykończenie i to, o czym chciałem powiedzieć, bo to, o czym chciałem powiedzieć, dotyczy takiego modelu znanego z Mortal Kombat, ale nie uprzedzajmy faktów. Jeśli nie graliście w demo, to możecie je tutaj razem ze mną odkrywać. A tak więc co ten nasz snajper potrafi? Ano ma nawet jakiś zasób takich ruchów, że się dziecko wspina i w ogóle. Mogę tu wejść z powrotem. To jest trochę drewniane, ta gra jest troszeczkę starożytna, no ale i amatorzy takich produkcji się pewnie znajdą. Więc tam nasi kochani bracia Niemcy już pewnie szukają... O, dobra, widzę, że mają super wykrywacz wrogów w oczach i wiedzą, że ja tu już jestem. Dlatego szybko zajmijmy się nimi. Super są te scenki. I o tym właśnie mówiłem, tak więc chyba dostał w serduszko. Jestem z tego potwornie, potwornie zadowolony. Więc gra sięgnęła do tego, co nam tak bardzo rozpropagowało Mortal Kombat nowe.
Mianowicie te sceny, kiedy maltretujemy wnętrza naszych przeciwników i to jest pokazane taką wizją niczym z... Och, jak rykoszetował pościsk. Niczym, no ciężko to nazwać promieniami X, ale bardziej jakimś ultrasonografem. O, czy będzie ładnie? <laughs> Prosto w jakąś tam dosyć newralgiczną część ciała. Głowa eksplodowała. Podoba mi się tak, więc te wykończenia mnie bawią. Jak już dawno mnie żadne wykończenia nie bawiły w grach, tak te są jakieś takie sympatyczne. Wieje z prawej. Ach, nie to chciałem. Przepraszam cię, miałeś zginąć od razu bezboleśnie. A tutaj... Co to za część ciała? Śledziona? Nie. Szkoda, że gra nie podaje tego wszystkiego. Potem w ogóle powinna robić test wiedzy z anatomii i by się przysłużyła studentom, tudzież uczniom liceów. No dobra, no i tak się zabawimy z żołnierzami wroga. O, złapane w locie. Lepiej smakuje. Świetne jest to, że kula wylatuje z człowieka. Że on nie jest czarną dziurą pochłaniającą wszystko. Co się patrzysz? Nie śpij, bo cię zastrzelą. Tylko kula sobie jedną dziurką wlatuje, drugą wylatuje. To jest bardzo fajne. Ogólnie gracze, którzy lubią tego typu gry, z którymi gadałem, chwalą, że fajny ten snajper, że ten balistyka jest sympatyczna. Ech, tak go męczę jakoś, ale teraz będzie ładnie. O. No nie pokazali mi, w co dostał, niemniej dostał. Uwaga, przeskakujemy. Hopa, hopa, hopa. No i tyle. I tak sobie właśnie potem lokalizujemy te takie wielkie strzałki, które pokazują, gdzie iść. No i idziemy. A oprócz oczywiście tego mojego, co to było w ogóle za broń? Jakiś Springfield M1903. Mamy też pistolecik oraz Thompsona, czyli karabin. No i tak sobie wędrujemy, kosimy Niemców. Tu w ogóle będzie szansa skosić Niemca po cichu. Mi się to jeszcze nie udało. Zastanawiam się czemu. Ano dlatego, że no po prostu jestem cienki, podejrzewam, więc może teraz się uda. Uwaga, wspinamy się. O, potrafi się wspinać. No i tam czekamy na pana Niemca. Chowaj się za zasłoną. Wystrój jest ładny, grafika jest taka sztampowa. Okej, on tam się patrzy. Jak pięknie to nasze miasto. Co to za miasto? Berlin? Nie mam zielonego pojęcia, prawdę mówiąc. Nie rozpoznaję po kamienicach. Spróbujemy go po cichu wyeliminować. Zabił jak Rambo. Nie wiem, co on tam dokładnie przetrącił. O, możemy przenosić ciała w ogóle. No taki ukłon w stronę fanów starych skradanek. Możemy przeszukiwać ciałka. Przeszukiwać zwłoki już tutaj, tak to się nazywa. No i na razie to jest całość, jeśli chodzi o możliwości naszego cuda. Gra, jeśli wierzyć fanom tego typu rozrywek, rozwija skrzydła dopiero w trybie dla wielu graczy, czyli multiplayer. No dobra, ale tak, my tam mamy jeszcze kolejnych Niemców.
No i myślę, czy da się tu zakraść tak, żeby ci Niemcy nam tutaj... Nie, niestety. Trzeba ich będzie wyeliminować. Ja tu się nawet położę wygodnie. O, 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 o. I już teraz komfortowo sobie będę ich kosił. To co, serduszko czy główka? Wiatr wieje troszkę tak. No dostał w szczękę. Może będzie żył, ale musiałby dostać szybką pomoc lekarską. Celne trafienie, celne trafienie. On tam pewnie pyta. Klaus, chociaż nie to Klaus, to takie nie może niemieckie. Hans, co z tobą? A Hansa już nie ma, położył się. Śpi, zmęczony. No niech tam już zostanie, teraz już na pewno leży. Z tego co wiem, to jest taka gra, gdzie przeciwników można sobie obczaić. Jak się za drugim razem w nią gra, to się zna to wszystko na pamięć. Więc bez problemu się ich wymęczy. Z pamięci. O. Trafienie w głowę. Gra na szczęście. Podoba mi się to, że ona tak nie szafuje tymi efektownymi wykończeniami i one nam się nie nudzą. Chociaż no jak mówię, jak się pogra dłużej, to może i będzie się nimi womitować. O, jest snajper wroga. I czy on mnie wykończy, czy ja jego? Ja jego najwyraźniej. Będzie coś ładnego. Leci, kulka leci. Trafiłem. No, przeorało go w poprzek. Skończyła się kariera Bauera. Jesteśmy już niedaleko, to nie jest długa misja. Nie wiem, czy to jest w ogóle cała misja, czy jakiś tylko tam fragment. Niestety demo nam o tym nie mówi. Możemy się przytulać do ścian, to już widzieliście, to jest standard. Nie ma się czym jarać. Czy się przydaje? No dodaje jakiegoś takiego... No gracze się już przyzwyczaili do czajenia, więc dobrze, że ten mechanizm jest. Zresztą to jest gra z perspektywy z trzeciej osoby. O! I on myśli, że już po wszystkim, tymczasem tutaj prosto w policzek. Taki plaskacz, tylko że z kulki. O! No i tam się ukryła moja myszka, zaraz coś tam wyślemy jej jakieś metalowe, ołowiane pigułki. Dobrze. Ach, no chodź, chodź, chodź. Z czułością, z miłością i bez efektownego wykończenia. Aż się teraz stęskniłem. Chciałbym zobaczyć, co ten mój pocisk robi tak naprawdę we jego wnętrzu. No i udało się. Tutaj zabieramy ładunki wybuchowe, bo to jest taka misterna misja, gdzie przygotowujemy sobie teraz grunt pod eliminację wielkiego złego. Coś do mnie strzelało? Mam nadzieję, że nie.
No i eliminujemy tego wielkiego złego. O proszę, tutaj jeden materiał wybuchowy. Hopa. Tam kolejny, tylko tutaj są jeszcze koledzy. O, rozmawiają sobie, niczego się nie spodziewają. Wiatr jest korzystny, prawda? Ciśnienie bardzo miłe. I sru. I jest. Patrzcie, jak ładnie się czaszka rozłupała i wszystko widać. Człowiek się uczy, czaszka to nie wytrzyma kuli i tak dalej. Okej, na co oni tam czekają tymczasem? Ach, ciekawe, czy się wywrócił ze strachu. Czy to ja go trafiam? Podejrzewam, że nie, ale teraz... Ups. W boczek. Oj, tutaj lepiej... No, myślałem, że będzie twardsze, jak wyraźnie gra tutaj nie promuje złych wzorców, nieśmiertelnych ludzi, bogów, którzy wytrzymują wszystko. No i to chyba tyle. Sprawdźmy, czy coś miał, jakiś fajny na przykład zbierał może, nie wiem, komiksy z Donalda, Kaczora Donalda, ale najwyraźniej nie. Podkładamy ostatni ładunek. No i teraz zasadzamy się. To wszystko niestety jest wyreżyserowane. To nie jest, no zresztą widzicie, strzałki jasno pokazują. Tam się masz zasadzić. Nie mogę się zasadzić tutaj, nie mogę się zasadzić tutaj, tutaj, tutaj. A całe te miasto, te ruiny aż proszą się, by wśród nich myszkować. Ja podejrzewam, że ta pierwsza część była taka sama. I szkoda, że twórcy nie chcą rozwijać tego gameplayu, dając nam większą swobodę. No, to się tutaj wyżaliłem. Czas dokończyć dzieła i skończyć ten materiał. I wykończyć jeszcze paru Niemców. Ładne cienie, chociaż to oczywiście już żadna nowość w grach. Cienie już były od dawna. Tu są różne pierdołki. W sensie jakie? Gra cały czas mi informuje, jak widzicie, gdzie by się chować. Te pomoce można wyłączyć. Ja oczywiście tak się śmieję, że tu mi strzałka pokazuje. Tymczasem w menu opcji jest... I co ja mam z tobą zrobić? Jak się nie obudzisz, to cię po cichu przyduszę. Jak się obudzisz, to no będzie głupio, będzie mi przykro, bo mi zepsujesz cały materiał. To jest jakiś dotyk śmierci. Co to? <laughs> Ragdoll oczywiście widzę jeszcze podryguje. Jo. No. Ragdole takie nieudane zawsze są bardzo zabawnym tematem. Teraz tak, z tego co pamiętam... O, no tam czeka snajper. I jakby to było najlepiej? Myślę, że jakoś takoś. Och, i nie pokazało mi, jak ładnie trafiłem w głowę. Mnóstwo punktów, a efektownego wykończenia. Oj, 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 panie, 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 mój piękny panie. Teraz jest Technicolor właśnie się włączył. To nie jest tak na szczęście jak W tym Call of Duty, że tam dostajemy takim dżemem po oczach, niczym w kosmicznych jajach. Tutaj troszeczkę nam się zaciemnia obraz. Widzicie też, że nóżki dopasowują się do podłoża, przez co on tak śmiesznie troszkę drepta. No ale może tak ludzie chodzili za czasów II wojny światowej. O, że mu się urywa ta animacja. No ale się śmiejemy, śmiechy, chichy. Tymczasem zły nie może już żyć. Chowaj się za osłoną, tutaj w ogóle jakieś... Ach, maszyny do pisania high-tech ubiegłego wieku. Ja tak się skradam. Śmieszne w ogóle teraz chodzić. Czy ktoś tak kiedykolwiek chodził w tę stronę? No nie wiem. Trzeba by się spytać ortopedów. Ja jestem kiepski z poruszania się, więc nie będę się naśmiewał. Okej, tutaj dzięki Bogu mi ta strzałka pokazała. Ja raz już błądziłem, myślałem, że da się wejść inaczej. Tymczasem trzeba się wspinać tutaj i tutaj bez strzałek to nie byłoby takie oczywiste. No i jest przerywnik. Zły tam sobie siedzi, cieszy się, że ha, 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 tyle zabawy poczyniłem i jeszcze sobie jadę samochodem. Tymczasem my mu teraz pokażemy, że nie ma tak łatwo. Jest. Jak zły, jak łysy to zły, pamiętajcie. Tak więc tutaj ładunki rozbrajamy. No rozbrajamy poniekąd. Uwaga, tylko trafić. I bum! No i pojazd pancerny eksploduje. Zły tam jakoś pewnie prawie, że cierpi, ale jeszcze nie. Tutaj jego pomagierzy oczywiście sobie spokojnie chodzą. O! No i nie... Oj, trafiłem chyba mu w granat. Świetne! No to się chłopcy rozerwali, ale my tu mamy złego upolować, więc... Smacznego. No wyszło. Będzie mógł ją podnieść i sobie pozbierać, jeśli zbiera pociski z II wojny światowej. A jakie pudło, wstyd i hańba. No to teraz mnie chłopy mają. Nie mogę w tym momencie polec. Mam nadzieję, że takie jakieś... O! Cóż to jest? Czyż to są nerki? Teraz wychodzi moja słaba znajomość anatomii. Trafienie w głowę. No i jeszcze jedna głowa. Co dwie głowy to nie jedna. Nie ruszaj się, proszę. Aj, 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 aj. Już byłbyś na łonie Adolfa, a tak co musimy się męczyć. Nie współpracujesz, mój kolego. I znowu nie wiem, co jest w tobie w środku. Gra strasznie się wyzłośliwa. To co, w tobie tutaj może inne trafienie... O! Przyjechał czołg. Nawiązanie do sceny wiadomo z jakiego filmu, gdzie takie też identyczne ujęcie.
Napięcie rośnie. No i złośliwie twórcy nam niestety dali ekran, który świadczy o tym, że to koniec dema. No i tutaj możemy się dowiedzieć, że są nieprawdziwe bronie z okresu Gwiezdnych Wojen, jeden gracz, współpraca, ale to już dopiero chyba 4-5 maja, bo wtedy premierę ma ta produkcja. Tak więc okazało się, że nie jest taka zła, jeśli pogodzimy się z wieloma bolączkami. Gorąco zachęcam, co byście sobie sprawdzili ją sami na własnej skórze, tudzież oczach oraz ręce. A póki co żegnam się z wami i życzę czego miłej środy i czwartku i piątku. Trzymajcie się, hej, cześć!